Cześć, dzisiaj chciałbym pokazać drugą plantację rzepaku ozimego w naszym gospodarstwie. Mamy dzisiaj 20 września, siew był wykonany 20 sierpnia. Ja o tym polu mówiłem już wcześniej w pierwszym odcinku na kanale, tam wspominałem właśnie o tym polu, ale akurat bardziej skupiłem się na tym, na którym właśnie w tamtym momencie byłem. A dzisiaj pierwszy film z tego pola. Do obejrzenia poprzedniego odcinka oczywiście zapraszam, zachęcam, dziękuję za wszystkie pozytywne oceny pod nim i za komentarze, które się pojawiły. Cieszy mnie to, że takie coś właśnie tam się zadziało i że ktoś zechciał ten film oglądać. No i pojawiły się również pozytywne oceny, także to gdzieś pokierowało, że decyduję się pokazać coś więcej dalej, jak to wygląda. Dobrze, przejdźmy do tej plantacji. To jest odmiana Murphy i jesteśmy właśnie miesiąc po siewie. I co tutaj, jak to wygląda i co było wykonywane. Widać, że faza tutaj rozwoju, w zależności od rośliny, to jest jakieś 4, 5 liści. Tutaj mamy akurat trochę mniejsze rośliny, ale tak to wygląda. Siew to było 60 roślin na metr kwadratowy, czyli widać ten rzepak tutaj w niektórych miejscach już dosyć gęsto. O, tutaj mamy takie już mocno rozbudowane rośliny. 3, 4, 5 liści. No, takich oczywiście nie ma tutaj dużo i nie można tego uznać, że taka jest obsada na tej plantacji, taka jest faza rozwojowa na tej plantacji, ale no, taka roślina tutaj z 4 liśćmi rozwiniętymi. No myślę, że właśnie można tak powiedzieć 4, 5 liści. Taką fazę mamy tutaj na miesiąc posiewy, a teraz chciałbym powiedzieć o tym, co tutaj, jakie zabiegi były wykonywane. I tutaj akurat mam blisko samosiewy jęczmienia ozimego. I tutaj widać, że robią się już żółte. Tutaj był stosowany taka strategia dzielonego zabiegu na krawędziach pola, na przyczach. Tego jęczmienia było więcej i tam on już od początku atakował dość mocno, wystąpiła duża presja i stosowaliśmy właśnie na przyczach i dookoła pola jeden przejazd małą dawką. Tam było 0,25 litra środka jenot, czyli to było 25 gramów substancji chizalofop.
peetylowy, a później drugi raz, i to było w fazie 2-3 liści rzepaku, później w fazie 3-4 był wykonywany jeszcze jeden zabieg na całym polu, żeby tutaj wszystkie te jęczmienie zniszczyć i wtedy była podniesiona ta dawka, było 0,35 litra. Takim najbardziej znanym środkiem, tak mi się przynajmniej wydaje, zawierającym chizalofop peetylowy jest labrador. Labrador ma dwa razy mniej substancji w litrze, czyli to by było 0,7 Labradora. No my akurat stosowaliśmy jenota i była to dawka 0,35. Jeśli dobrze pamiętam, zabieg był wykonywany 5 dni temu i widać, że ten jęczmień już oberwał. Myślę, że jego rozwój się już zatrzymał i będzie coraz bardziej mizerniał. Zresztą widać po tym na przyczu pola, który był zwalczany wcześniej, że on już praktycznie wypadł całkowicie z plantacji i już nie przeszkadza rzepakowi w rozwoju. Tak jak wspominałem w pierwszym odcinku, na pierwszym polu był wykonywany zabieg na chwasty doglebowo. Tutaj tego się nie udało zrobić. O, tutaj widzimy jakieś uszkodzenia po pchełce, ale nie ma tego dużo. O tym, że stosowaliśmy tutaj jeszcze zabieg owadobójczy, to jeszcze powiem. Ale wracając właśnie do zabiegu na chwasty, to było tutaj w fazie 3-4 liści, czwarty liść zaczynał wychodzić, ale tak 3 liście na całej plantacji, można powiedzieć, już były na pewno. To właśnie stosowaliśmy 0,25 litra nawigatora i do tego było dołożone 1,5 litra metazachloru, czyli 750 gramów. No a <laughs> substancji z nawigatora teraz nie będę wymieniał, tam to jest produkt trzyskładnikowy i to możecie sobie poszukać, ile to tam dokładnie było, ale dawka 0,25. Także o tym, że była tutaj dwa razy, można powiedzieć, dwa razy wykonywany zabieg na samosiewy powiedziałem, o zwalczaniu chwastów powiedziałem. No i mamy też za sobą, to udało się zrobić, skracanie i zabieg fungicydowy. Oczywiście w jednym zabiegu i do tego dołożony był również właśnie pyretroid oraz odżywka mikroelementowa. I akurat to był litr Yaravita Brassitrel, taki odżywka na rzepak firmowa. Nie wiemy jeszcze, co będziemy stosować na wiosnę. Czy właśnie pozostaniemy przy jarze, czy coś innego. O tym jeszcze będę mówił. Ja tutaj nie chcę przekonywać, że to jest najlepsza opcja do zastosowania. Nie musi tak wcale być.
Ale co tutaj właśnie było zastosowane na regulację? To jest taki, można powiedzieć, chyba najtrudniejszy zabieg w rzepaku, jeśli chodzi o to, jak do niego podejść, na co się zdecydować. Wiadomo, że głównym problemem na każdej plantacji, ja to też tutaj chcę na tym polu pokazać, w rzepaku co roku jest nierówność tej plantacji, to, że w niektórych miejscach rzepak wygląda tak jak przed chwilą, a w niektórych jest już taki. No i tutaj sztuką pewną jest zastosowanie takiego zabiegu, który z jednej strony zatrzyma te pędzące coraz bardziej do przodu duże rzepaki, a nie przeszkodzi tym, które są małe, które się dopiero zaczynają rozwijać, mają 2-3 liście, no i po prostu za mocny zabieg mógłby spowodować, że przestaną rosnąć zbyt mocno. No, mamy tutaj niektóre rośliny, którym już nie daje dużych szans na przetrwanie, no ale obok mamy takie, które można powiedzieć korzystają na tym, że ta roślinka wypada, korzystają te dookoła i widać tutaj taki rzepak w fazie no już 5 liści, można powiedzieć. I tak właśnie to na tej plantacji teraz wygląda, 4-5 liści. I tak, no i zdecydowaliśmy się na to, że nie zastosujemy tutaj bardzo mocnego zabiegu. Zastosujemy coś, do czego ewentualnie później, co ewentualnie później trzeba by jeszcze poprawić. Taki najpopularniejszy, myślę, czy jeden z najpopularniejszych środków stosowany jesienią w rzepaku to Caryx. I takim bardzo mocnym, myślę, zabiegiem jest litr. To jest maksymalna zalecana dawka według etykiety. Litr Caryksu. No a my poszliśmy w coś innego. Połączyliśmy dwie substancje z Caryksu w osobnych produktach i zmniejszyliśmy dawkę tej głównej substancji regulującej. Tam jest oczywiście chlorek mepikwatu i metkonazol. Metkonazol również odpowiada za regulację wzrostu i jego zastosowaliśmy tyle, co w litrze Caryksu, czyli 30 gramów w innym produkcie, a chlorku mepikwatu, którego w litrze Caryksu jest 210 gramów, zastosowaliśmy 150 gramów. Jeśli ktoś chciałby wiedzieć, no to produkty, które użyliśmy w tych zabiegach, no to mepik i xmet. To są dwa produkty z <clears throat> oferty innvigo.
Więc tutaj z mieszaniem tych produktów nie było problemu. Do tego poszła zalecana dawka pyretroidu, oczywiście na właśnie śmietkę, pchełkę. No to jest taki zabieg, który nie załatwia całkowicie problemu właśnie występowania szkodników jesienią w rzepaku, ale zawsze można liczyć na to, że trochę ograniczył właśnie tutaj tą presję. Jak widać, no tutaj mam przed sobą kolejne rośliny, na których uszkodzenia po szkodnikach, najprawdopodobniej po pchełce, widać. Także z zabiegów to by było wszystko. Powiedziałem właśnie... Aha, i powiedziałem jeszcze, że możemy coś do tego zabiegu później dodać. Jeśli ten rzepak rósłby bardzo intensywnie, zrobiłoby się znów ciepło. No dzisiaj akurat mamy 15 stopni. Około rankiem witamy dzień przy temperaturach 6-7, więc to jest dość chłodna już pogoda i ten rzepak już tak intensywnie rosnąć nie będzie. Widać po tym zabiegu, że takie mam wrażenie, że on jest taki bardziej sztywno trzyma się ziemi. Będzie się budować ta rozeta, która na jesień powinna wytworzyć 8-10 liści. Czy tak będzie, zobaczymy. Ten rzepak ma akurat 5 liści również. No ten jest taki mały, więc go jeszcze nie będę liczył. 5 liści wykształconych. Trochę jak tak chodzę, to można zauważyć właśnie tego jęczmienia, z którym walczyliśmy. I ostatnie, o czym chciałbym powiedzieć, no to jeszcze nawożenie tutaj. O przedsiewnym mówiłem w poprzednim filmie, a o zastosowaniu azotu właśnie mówiłem, że na poprzedniej działce, na tej drugiej działce zastosowaliśmy RSM w zabiegu doglebowym. No a tutaj zabiegu doglebowego nie robiliśmy, więc wysialiśmy tutaj, rozsialiśmy rozsiewaczem do nawozu, oczywiście <laughs> saletrę amonową, 125 kg na hektar, czyli też no ponad 40, lekko ponad 40 kg czystego azotu na hektar. Zobaczymy, jak ten rzepak będzie się dalej rozwijał, jak ta strategia tego skracania, regulowania rzepaku nam tutaj podziała. O, tutaj mamy bardzo ładnie rozwiniętą roślinę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i szósty wychodzi. Również pojedyncze uszkodzenie po pchełce. O, na tym liściu trochę więcej.
Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Na ten moment myślę, że to wszystko, co mogłem tutaj powiedzieć, a nie chciałbym też przedłużać i myślę, że po prostu zobaczymy, jak to dalej będzie się rozwijać i ja na pewno nagram, opowiem o tym, co robiliśmy dalej, jak ten rzepak wygląda dalej. No widzicie, że miejscami trochę nam się tego jęczmienia posypało z kombajnu i trzeba było z nim zawalczyć, ale myślę, że on słabnie. Na pewno się już nie rozwija, bo odwiedzam to pole dość często, widzę, że on już po prostu przestał rosnąć i teraz będzie usychał, wypadał. Także to na ten moment tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia. Cześć.